Dzień dobry, kochane, witam Was ciepło w kolejnym odcinku z cyklu Moja walka, mój sposób na życie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej dynamice, która wynika z postawy do naszego życia, do świata i tego, jaki ona ma wpływ na nasze cele, nasze pragnienia, nasze marzenia. Bodajże w drugim odcinku mówiłam Wam o takiej głównej dynamice, kiedy mamy aktywne te wzorce walki, czyli to nasze przyciąganie, odpychanie, przyciąganie, odpychanie. I teraz, kiedy jesteśmy właśnie mocno w tych naszych wzorcach walki, to główną naszą postawą wobec życia jest albo atak, czyli taki też ruch do przodu. Oczywiście ten atak może mieć różne przejawy, od krzyku poprzez agresję słowną, fizyczną, presję, manipulację, albo postawę wycofującą, tak zwaną postawę obronną, kiedy my się cały czas jakby bronimy, chronimy z lęku, że ktoś nas może właśnie zaatakować. No i teraz spróbujcie sobie wyobrazić, kochane, że z taką postawą wychodzicie do świata, wychodzicie do życia, wychodzicie do swoich celów. Postawa atak. I tak jak powiedziałam, atak nie musi być agresją, on może być presją, ale ta postawa, ojej, <laughs> nie wiem, czy słychać tak głośno tego ptaka u was, <laughs> ale ja mam wrażenie, że mnie przekrzykuje. <laughs> Ta postawa właśnie w trybie takiego atakującego jest postawą nawykową. Dokładnie tak samo jak ta postawa muszę się cały czas bronić, muszę się cały czas chronić. I tak jak powiedziałam, wyobraźcie sobie teraz, że z tą postawą wychodzicie do życia, wychodzicie do świata, wychodzicie do swoich celów i odnieście to teraz do siebie. Co czujecie wy, kiedy w otoczeniu macie cały czas taką osobę, czy tam przez dłuższy czas, która macie wrażenie, że jest nachalna i w jakiś sposób mniej czy bardziej taki, wiecie, właśnie agresywny i jawny was atakuje, ale wystarczy, że jest nachalna, wystarczy, że wywiera jakąś presję. No co my mamy ochotę wtedy zrobić? Zawsze mamy potrzebę albo się bronić, albo się chronić, albo się w ogóle wycofać. Wycofać się z otoczenia i z przestrzeni takiej osoby. I tak najczęściej reaguje świat na nas, że on się też wycofuje. Kiedy my wychodzimy do swoich celów, do swoich pragnień, do swoich marzeń, ale właśnie z tą postawą atakuje, Jestem nachalna, wywieram presję, świat, życie się wycofuje. Ale teraz ta druga postawa, która też jest nawykiem. Muszę się bronić, muszę się chronić. W jaki sposób my najczęściej przyjmujemy taką postawę? No zasłaniamy się, tak? Wojownik, który się czuje atakowany, on się zasłania, on się chroni, tak? Ma jakąś tam, nie wiem, tarczę. W tym wypadku to są nasze energetyczne tarcze, ale próbujemy się gdzieś tam, wiecie, zasłonić, próbujemy się ochronić. No i teraz taka postawa, wyjście do świata, wyjście do życia, wyjście do ludzi, wyjście do swoich marzeń i celów. Jaki jest skutek? Świat nas nie widzi, świat nas nie słyszy, no bo my cały czas się zasłaniamy. Jeżeli ja bym, wiecie, tutaj miała, no teraz się mogę tylko zasłonić ręką, bo nie mam nic w ręku, ale jeżeli bym miała tutaj, nie wiem, coś tam większego, jakąś tarczę, czy choćby poduszkę, tak, i się tutaj zasłoniła, to też byście mnie mniej widzieli i ten głos mój też by był tak naprawdę cichszy, tak? Ale przede wszystkim, kiedy my wychodzimy do życia i do ludzi, i do świata z postawą muszę się bronić, muszę się chronić, która, tak jak powiedziałam, jest nawykową postawą tam, gdzie są wzorce walki, to nie możemy oczekiwać, że świat nas będzie słyszał, że świat nas zobaczy, że świat nas będzie chciał, no bo co ma chcieć, jak on tak naprawdę nas nie widzi i nas nie słyszy, że świat nas będzie doceniał. No nie ma po prostu takiej możliwości. I oczywiście to też się bierze stąd, z tego naszego dzieciństwa, kiedy my nie byłyśmy słyszane, kiedy nie byłyśmy widziane, oj, słońce mnie razi w czoło, kiedy nie byłyśmy widziane, kiedy nauczyłyśmy się, że jedyną postawą do swoich, do zrealizowania swoich potrzeb i pragnień to jest albo właśnie presja, albo jak ja będę nachalna, albo jak będę komuś za przeproszeniem tyłek truć tak długo, to ktoś się w końcu ugnie, tak? Świat się ugnie, życie się ugnie, albo się wycofuje na zasadzie okej, i tak nikogo nie interesuje, więc już się wycofuję, więc się chronię, więc się bronię. I to jest kolejny element, na który trzeba bezwzględnie zwrócić uwagę przy aktywnych wzorcach walki, dlatego że tak jak Wam powiedziałam, często my nie uświadamiamy sobie, nie widzimy tego, tylko zazwyczaj obserwujemy już skutki. Zazwyczaj widzimy po skutkach, że świat nas nie widzi, że świat nas nie słyszy, albo że świat, bo wychodzimy z tą postawą, on się wycofuje, że ludzie się z jakiegoś powodu wycofują z naszej przestrzeni, nie mają ochoty być w naszej przestrzeni, A jak chcemy realizować swoje cele, to i tak jesteśmy z tym same. A dlaczego? Bo wojownik zawsze jest sam. Prawdziwy wojownik, kochane, zawsze jest sam, inaczej zawsze jest ze wszystkim tak naprawdę samotny. Także dzisiaj taka pigułka inspiracji. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam, kochane, do tutaj przemyśleń i właśnie zobaczenia tego, jak jest u siebie, jak jest u ciebie, bo świadomość pewnych mechanizmów to jest pierwszy krok do uzdrowienia. Tak naprawdę nie ma znaczenia, ile my tego mamy, co my mamy, jak bardzo to nas obciąża. Najważniejsza jest świadomość i najważniejsza jest chęć uzdrowienia i zajęcia się tematem. I tego nam wszystkim życzę przy niedzieli. Dobrego dnia, do zobaczenia, do następnego razu.